Cześć wszystkim, zapraszam Was na ten specjalny odcinek. Jak po tytule pewnie przeczytaliście, te niespodzianka dla Ciebie. A cóż to może być? No, jeśli będziesz oglądał do końca, to się dowiesz, o co w tym chodzi. Dzisiaj jest 100. odcinek na moim kanale w ogóle, filmik. I nawet o tym nie wiedziałem, tylko jeden ze subskrybentów, który mnie ogląda i przegląda moje filmiki, to zauważył, że właśnie dzisiaj jest 100. odcinek i dzięki Ci za to, a to dokładnie ten, który ma Kisiel Film. Dzięki, pozdrawiam Cię, wierzę, że jeśli oglądasz, to znajdziesz się też na tej niespodziance. Ta niespodzianka będzie 12 grudnia w niedzielę, to jest od godziny 14. Tu w Brennej Leśnicy. Jeśli jesteście z daleka, nie dacie rady, no trudno, no taka w ogóle mi przyszła myśl i wierzę, że to będzie dobrze spędzony czas i wierzę, że ci, którzy dają radę i nie mają nic zaplanowane, to się tam znajdą. A jak się można znaleźć w tym czasie i wierzę ze mną, trzeba napisać komentarz pod tym filmikiem i po prostu to będzie to tak, że zalokowanie się po prostu na ten czas. Po prostu wystarczy napisać cokolwiek, czy chce się znaleźć, albo chce, znajdę, albo co może napisać, podobało mi się i też to zaliczę po prostu i będzie się można tam znaleźć. To 12 osób na ten czas się tam znajdzie. Jeszcze adres podam na końcu filmiku. To więc można, wierzę, że to będzie dobrze spędzony czas i to gdzieś do 2 godzin, to gdzieś od 14 do 16. Nie wiem, nie powiem, co to jest za niespodzianka, bo to by nie byłaby to niespodzianka po prostu. Jeszcze, że trzeba wziąć sobie jedynie tak gorsze buty i dobrze się ubrać, bo jednak już jest czas gdzieś taki zimowy, wiadomo, i to jedynie tyle. Wierzę, że do tego czasu też stopnieje jeszcze śnieg, bo po prostu i też to gdzieś zależy od warunków. Jeśli będą naprawdę szpatne, to gdzieś nie będzie, ale wierzę i będę się o to modlił, bo wierzę, że Bóg dawał możliwości. Tak więc jeśli chcecie, to po prostu piszcie komentarze i zaliczę 12 osób. Te, które napiszą i które będą chciały, to zapraszam i to ja tak w skrócie chciałem Was zaprosić na taką niespodziankę. Wy wiecie, jeśli mój kanał oglądacie, to takie w ogóle takie niespodzianki albo nagrody rozdaję. No to jeśli się chcecie, to piszcie komentarz. Dobra, widzimy się za niedługo i zapraszam. Jeśli się podobało, to możecie też subskrybować mój kanał. No to pozdrawiam i cześć. Dzisiaj naprawdę piękna pogoda. Dosypało trochę. Wow.